Płatni zdrajcy, pachołki Moskwy. Partia Rosji, Rosji, Rosji. Skrót partia Zjednoczonej Prawicy może być dokładnie tak samo rozczytany.
Podczas ostatniego posiedzenia Sejmu i wystąpienia premiera Donalda Tuska, pan premier, szef rządu dość mocno się denerwował. Wybuchł wręcz w kierunku polityków Prawa i Sprawiedliwości. Padły ostre słowa. Znów przypomniał Donald Tusk, co robił świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński. To oczywiście jest robione w konkretnym celu, o tym za chwilę, ale pytanie, dlaczego Donald Tusk ostatnio jest tak nerwowy? Czy z powodu szpiega, agenta, sędziego, nie wiem jak już go określać, który uciekł na Białoruś, czy dlatego, że należało zrobić rekonstrukcję rządu, chociaż to zdecydował sam, sam podjął takie decyzje wraz z kierownictwem Platformy Obywatelskiej. Co się dzieje? Jakich, jakich, jakie rzeczy się stały, że Donald Tusk jest tak nerwowy? Ja mam na to swoją teorię i to, jak dla mnie na teraz, jest największa tajemnica Donalda Tuska. Zapraszam, szanowni państwo, na materiał. Bardzo ciekawy tydzień za nami. Dużo się wydarzyło, choć oczywiście o konkretach jak zwykle mało się mówi, bo w przypadku sprawy sędziego, który uciekł na Białoruś, zamiast mówić o kompletnej kompromitacji służb specjalnych, kompromitacji ministra koordynatora służb, służb specjalnych Tomasza Siemoniaka, który wprost przyznał, że do poniedziałku nie były żadne operacje, w ogóle służby nic nie robiły w kontekście sędziego Szmyta, nic nie prowadziły żadnych działań. To jak dla mnie to jest dosyć kompromitująca sprawa, zwłaszcza że wiemy już, że sędzia w ubiegłym roku pojechał turystycznie na Białoruś. Jeżeli ktoś jedzie turystycznie na Białoruś, a jest sędzią, to automa, z automatu powinien być sprawdzony. Były szef służb specjalnych, minister Mariusz Kamiński, powiedział, że były próby prowadzenia jakichś prac operacyjnych wobec sędziego, ale szybko zostały spacyfikowane. No tak, bo to jest sędzia, sędziego nie można w Polsce ruszyć, sędzia nie może mieć ochrony i nie mogą być żadne prace kontrwywiadowcze wobec sędziego prowadzone, zatem odpuszczono to. Cóż, może to jest to dobra refleksja i nauczka na przyszłość, że sędziów również należy sprawdzać i służby powinny rozpracowywać sędziów, bo jak widać jest to środowisko, które może wiele złego dla Polski zrobić, jeżeli ma takie, yy, takie podobne poglądy lub zachowania do sędziego Szmyta. To jest nauczka na przyszłość. I, ale yy, czy ta sprawa denerwuje Donalda Tuska? Mówiłem tutaj już na moim kanale, że wściekł się Donald Tusk na ministrów z, te, z powodu tej sprawy, bo to kompromituje jego rząd, kompromituje służby, kompromituje bezpieczeństwo państwa. No sędzia za jego czasów uciekł na Białoruś. No to Donald Tusk szybko ruszył z Romanem Giertychem. Roman Giertych raczej na, raczej na pomoc ruszył Donaldowi Tuskowi. Zaczął akcję w, w mediach społecznościowych oskarżających powiązania sędziego z PiSem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, no bo to PiS jest winny temu, że ten sędzia jest sędzią, że tam należał do grupy hejterskiej Zbigniewa Ziobry i tak dalej. I tak dalej. Cała ta akcja ruszyła. Donald Tusk tweetnął nawet, że, że mieliśmy, mamy Mińsk w Polsce, chociaż zapomniał, że to on teraz rządzi, a nie Jarosław Kaczyński, i próbuje się tą, tą poważną sprawę, jaką jest kondycja polskich służb specjalnych, bezpieczeństwo państwa, walka z agenturą, po prostu sprowadzić do okładania się pałkami dwóch wielkich obozów politycznych PiSu i Platformy Obywatelskiej. Ale czy to jest ten największy powód do nerwów Donalda Tuska? Uważam, że pośrednio do niego prowadzi. Bo jaka według państwa na teraz jest największa tajemnica Donalda Tuska? O co w pierwszej kolejności walczy Donald Tusk? Według państwa jak obstawiacie? Bo ja obstawiam, że najważniejsze dla niego teraz są wybory do Parlamentu Europejskiego. Najważniejsze jest to, żeby w Parlamencie Europejskim zachowała się obecna większość. Większość składająca się głównie z polityków Europejskiej Partii Ludowej. I to jest cel numer jeden Donalda Tuska. I to jest według mnie największa jego tajemnica na teraz, ponieważ nie chodzi tu o Polskę. Nie chodzi tu o reformy w Polsce. Nie chodzi to tutaj nawet o to, co w przyszłości w Polsce się będzie działo, jakie będą konsekwencje na przykład Zielonego Ładu. Chodzi o to, żeby zachować status quo w obecnej Komisji Europejskiej, w Komisji Europejskiej generalnie i w Unii Europejskiej, bo to Unia Europejska teraz dla Donalda Tuska jest celem numer jeden, a Polska jest bardzo ważnym punktem na mapie unijnych wpływów. Stąd może Europejska Partia Ludowa mieć dalej szeroką grupę europosłów i dlatego właśnie przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen tak często ostatnio gości w Polsce.
Przyjeżdża niemiecka przewodnicząca do Tuska i zobaczcie, jak on się zachowuje.
Donald.
Widzicie, to jest taki bezwarunkowy odruch stawania przed Niemcem na baczność.
Donald.
A przecież polski premier nie jest podwładnym przewodniczącej Komisji Europejskiej, ale nawet gdyby był, to czy wy stajecie przed swoimi szefami w taki sposób na baczność? To jest jakiś bardzo głęboki problem mentalny. Ale akurat Donald Tusk ma co meldować Niemcom.
Nawet była na kongresie gospodarczym w Katowicach, tam mówiła I wspierała de facto polityków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej w tych wyborach. Dlatego odblokowano pieniądze z K P O dla Polski. Dlatego wreszcie uznano Polskę za kraj praworządny i zakończono procedurę z artykułu siódmego prowadzoną wobec Polski od dwa tysiące siedemnastego roku. To jest najważniejsza tajemnica Donalda Tuska. Pierwsza Unia Europejska, pierwsza Komisja Europejska, wpływy w Komisji Europejskiej, polityka europejska, później Polska i polskie sprawy. I możemy z tego wysunąć taki wniosek, że Donald Tusk może już teraz planować opuścić Polskę w, na jesieni, być może w przyszłym roku. Być może on chce sobie coś rozegrać dla siebie w nowej Komisji Europejskiej. I dlatego tak uważam, że to wszystko widać po ruchach Donalda Tuska. To on działa tak, jakby chciał rozwiązać wszystkie problemy tu i teraz, dokonać politycznej zemsty, pokazać, że on jest teraz górą i wyjechać, i zostawić to, nie wiem, jakiejś nowej Ewie Kopacz. Oby to nie była pani Leszczyna, tak napisał Rafał Ziemkiewicz w, w komentarzu na portalu do rzeczy kropka p l, czy, czy Leszczyna może być w przyszłości nową Ewą Kopacz, taką namaszczoną przez premiera Donalda Tuska. Niech ona rządzi, niech się dzieje co chce. Oby nie dla Polski, szanowni państwo, ale te wszystkie ruchy Donalda Tuska tak właśnie wyglądają. Rozwalona do reszty telewizja polska. Co tam, co, co, co tam, bo to niepotrzebne, tak? Służba zdrowia powierzona pani Leszczynie. Tabletka dzień po ma być wypisywana przez aptekarzy. A niech się tam dzieje, co tam chce. Zielony Ład, a najlepiej to wprowadźmy, tak? Yy, pakt migracyjny na teraz nie, ale zobaczymy, co się w przyszłości będzie działo. Wysokie rachunki za prąd, wysokie rachunki za gaz, brak realizacji obietnic wyborczych. Brak, no, no, mieli podwyższyć kwotę wolną od podatku do sześćdziesięciu tysięcy, nawet nie wpisali e, takich planów w wieloletnim planie finansowym dla Polski. Mówiłem o tym na tym kanale, link znajdziecie w pierwszym komentarzu, zostawię dla Państwa pod tym filmem. No, tak nie rządzi polityk, który wiąże swoją przyszłość polityczną z Polską. Tak rządzi ktoś, kto chce zrobić wszystko, żeby Polskę opuścić na przykład dla jakiegoś dobrego stanowiska w Unii Europejskiej i ktoś, kto realizuje de facto tutaj politykę Komisji Europejskiej w Polsce. Taka jest moja ocena tej sytuacji. Zauważmy, że do Parlamentu Europejskiego z list Koalicji Europejskiej startują aż czterej ministrowie obecnego rządu. Czyli zostawiamy rząd, to co powinno być najważniejsze dla każdego polityka, polskiego polityka. Być w rządzie, być ministrem, być premierem. Zostawiamy po pięciu miesiącach ważne stanowiska rządowe, żeby startować w parlament, do, do wyborach do Parlamentu Europejskiego. Czy tak postępują poważni politycy? Czy tak można budować zaufanie społeczne do rządu, kiedy po pięciu miesiącach wymienia się ministrów? Ministrów, którzy pięć miesięcy temu Szli do wyborów mówiąc, że Polska jest najważniejsza, musimy odsunąć PiS od władzy dla dobra naszych dzieci. Ja często jeżdżąc samochodem mijałem taki baner wyborczy Platformy Obywatelskiej z małymi dziećmi siedzącymi na trawie w ogródku. Zagłosujcie dla nich, dla ich przyszłości, taki był napis. Robicie to dla ich przyszłości, tych dzieci. Czy teraz dla przyszłości tych dzieci ci ministrowie opuszczają rząd, rezygnują ze stanowisk rządowych ważnych? Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Administracji, Ministerstwo Kultury, Ministerstwo Rozwoju, Ministerstwo Aktywów Państwowych. Wszystko to można porzucić dla bycia zwykłym, szeregowym europosłem. Dobrze, okej, dobrze opłacanym, ale jednak zwykłym europosłem. To się po prostu w głowie nie mieści. I stąd taka moja refleksja na dziś. Możecie się Państwo z nią zgodzić albo nie, ale wszystkie kroki Donalda Tuska wyglądają tak, jakby po prostu pracował teraz na rzecz Unii Europejskiej. Tak jak Róża Thun mówi. Pierwsza Unia Europejska. Później region, z którego się wywodzi, kraj, region, z którego się wywodzi. Tylko że Róża Thun to przynajmniej jest europosłanką, a Donald Tusk jest polskim premierem. I to jest najbardziej smutne w tym wszystkim. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. E, oczywiście komentujcie, dajcie znać, co myślicie na temat mojej opinii, czy to rzeczywiście może być na teraz najważniejsza tajemnica Donalda Tuska. I zachęcam do subskrybowania tego kanału. Wbijmy tutaj do końca roku pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Już jesteśmy coraz bliżej dwudziestu tysięcy, za co się bardzo nisko kłaniam. Dajcie łapkę w górę, bo to bardzo pomaga też w budowaniu dobrego algorytmu w systemie YouTube. Jeżeli macie ochotę, to wspierajcie ten kanał poprzez przycisk Wesprzyj tutaj w serwisie YouTube. To jest wielkość małej kawy w taniej kawa- kawiarence, a wspieracie niezależne dziennikarstwo, niezależnych publicystów, którzy mogą mówić właśnie takie niewygodne dla rządu rzeczy. Ja obiecuję, że Państwa nie zawiodę, moich widzów, bo jesteście tutaj moją najważniejszą grupą odbiorców. I zachęcam również do wspierania poprzez platformę Patronite. Jeżeli ktoś ma konto na platformie Patronite, można wspierać kanał Analiza Polityczna. Link znajduje się w opisie tego filmu. A na dziś, na teraz życzę Państwu miłego odpoczynku w ten weekend majowy. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.